Siemano, jestem Biedzi dwanaście i, i jakie Biedzi dwanaście? Co ja tam w ogóle? E, jestem Blondyn Boss i witam was w odcinku jak zainstalować Minecrafta Pocket Edition za darmo. E, zapraszam do oglądania. E, no. Wchodzimy w przeglądarkę internetową. Wpisujemy Panda Helper. Działa to niestety tylko na Androida. Nie działa to na iOS-a. Tak, to jest to. Znaczy, yy, przepraszam bardzo. Działa to na iPhone'a sześć i na iPhone'a siedem. Klikamy download. Ja to mam usunięte tą mapkę, bo mi miejsce tylko zajmowała. Um, klikamy otwórz. Tutaj będzie tak coś, klikamy instaluj. Otwórz. No i tutaj check, check i open now. Klikamy. Tutaj nawet nie musimy wpisywać Minecraft, yy, dlatego że tutaj jak już wejdziemy, to co jest Minecraft, więc. Ale ja to to jest na iPhone'a, ma jest to Fortnite, nie? Grand Theft Auto możecie sobie także pobrać. Oraz inne różne płatne gierki. Yy, płatne gierki, które są na tej stronie za darmo, nie tylko Minecraft, nie? Więc gdzie już szukamy tego Minecrafta. Jak widzicie, ja mam pobranego. Mogę też otworzyć Minecrafta z modem, ale nie chcę chyba. Można pobrać także Minecrafta Story Mode, Mastercrafta, Mastercrafta jest mod, mod. Ja sobie odpalę teraz Minecrafta z modem, bo jeszcze nigdy nie odpalałem. Zezwól, zezwól. Jeszcze ani razu nie odpalałem Minecrafta z modem. No, takiego ja mam skina. Będziemy sobie sobie, bo są jakieś nowości. Fajne. Graj. O co chodzi w Minecrafcie z modem? Już wam mówię. Tam sobie wtór świat, moje pakiety rynkowe. Nie mam żadnej, no. Patrzcie na to. No ja mam tylko taką modyfikację. Dragon Fish Pack. Mm, no. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Dziękuję za oglądanie i na razie.